Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Zakończyliśmy kolejną edycję konkursu na kartkę bożonarodzeniową dla dzieci pracowników Uniwersytetu Zielonogórskiego. Konkurs już od kilku lat jest cykliczną imprezą organizowaną na naszej uczelni. Zawsze cieszy się ogromnym powodzeniem. W tym roku również napłynęło do nas aż dwieście pięćdziesiąt osiem prac. Myślę, że bijemy kolejny rekord. Możemy się tak co roku chwalić, że jest tych prac coraz więcej. Tradycyjnie już nagradzamy zawsze osiem prac wyróżnionych, prac, które są podzielone na cztery kategorie wiekowe. I w tym roku również tak się zdarzyło. Ciekawostką tego roku jest to, że zwyciężyły same młode damy. Nie ma wśród finalistów chłopców, a zwyciężyły Dagmara Klińska, Alicja Szafranek, Zofia Kotlarska, Róża Urbańska, Joanna Farnicka, Zuzanna Roszkiewicz, Hanna Hewisz i Katarzyna Urbańska.
Namalowałam tam sześć reniferów, które cztery siedzą w ławkach, a jeden e, siedzi na saniach, przez które były wjechane przez ścianę, a Mikołaj uczy ich na tablicy e, różnych rzeczy.
A powiedz mi, jak długo pracowałaś nad swoją kartką?
Nad moją kartką pracowałam długo.
Jak długo? Bardzo długo? Tak.
Jest to świetna frajda dla dzieci, dla moich młodszych braci, którzy również co roku biorą udział i wyczekują tego konkursu. Kartki planują z dużym wyprzedzeniem. E, uważam, że jest to świetna atrakcja. Dzieci mogą wziąć udział, zobaczyć także miejsce, w którym pracują rodzice, pojawić się tutaj, wziąć udział w koncercie czy przedstawieniu, jak to bywało w zeszłych latach.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Kierowaliśmy się też y, tym, żeby ta technika dobrze wyglądała na, na kartkach tych wysyła, wysyłanych, żeby e, była ciekawa kolorystyka, formy, e, pewna innowacyjność, a także żeby było w tym też coś osobistego, żeby te kartki nie były takie e, bezosobowe.
Nagrodzone kartki zostały wszystkie wydrukowane i wysłane do wszystkich partner, partnerskich instytucji, do innych uczelni w imieniu pana rektora oczywiście Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jesteśmy jako Uniwersytet Zielonogórski już kojarzeni, identyfikowani z taką właśnie formą kartek, które wysyłamy do innych uczelni.
Zapowiadamy już kolejną edycję konkursu w przyszłym roku, można by powiedzieć, ale to będzie w tym roku inaczej, bo w tym roku, bowiem akcja, finał akcji jest teraz w styczniu, a nie w grudniu, jak to było do tej pory, więc już w listopadzie będziemy zapowiadać kolejny konkurs.
Dzieciątko w żłobie, wszystkim mi znaki danymi sobie.